Dzień dobry kochani, przychodzę dzisiaj do was z taką prośbą, ponieważ potrzebna jest pomoc dla ludzi, którzy stracili wszystko w pożarze. To są ludzie, których ja dobrze znam, z miejscowości, z której pochodzę. Widzieliście, jak byłem po moją mamę, pokazywałem wam moją miejscowość rodzinną. Strasznie przykra sytuacja, ponieważ w tragicznym pożarze zginęły zwierzęta, co jest najgorsze. Zginęły pięćdziesiąt trzy krowy. Ja nawet nie mogę o tym mówić, to jest tak straszne. Trzęsie mi się głos. Potrzebują pomocy, ponieważ stracili wszystko. Wrzucę wam w opisie tego filmu link do zbiórki, żeby choć odrobinę, wiecie, ulżyć im i pomóc w, jaki, w taki sposób, w jaki tylko możemy. Liczy się każde udostępnienie, liczy się każda wpłacona złotówka, żeby, żeby im, wiecie, chociaż w ten sposób pomóc, bo, bo nie wiem, co więcej można by było zrobić w tej tragicznej sytuacji. Ale proszę was z całego serca o udostępnianie tej zbiórki, o udostępnianie tego filmu na Facebooku, czy też możecie rozsyłać po swoich znajomych. Trzeba tym ludziom pomóc, nie można być obojętnym. I pamiętajcie, że dobro wraca. Trzymajcie się, dbajcie o siebie. Buziaki.